A więc pytacie mnie, jakie jest to całe Cyberpunk Edgerunners. No cóż, to jest serial, którego każdy odcinek zaczyna się utworem Franz Ferdinand, a zamykany jest utworem Dawida Podsiadły. I pomiędzy mamy mięsko w postaci poważnej, filozoficznej zadumy nad kondycją człowieka i turbokapitalizmem, która nawet niespecjalnie ukrywa swoje inspiracje takimi klasykami jak Ghost in the Shell czy Akira, ale wymieszane z fryteczkami w postaci <laughs> niezwykle przerysowanego anime z A D H D, z całą jego uber przemocą, ultra kształtnymi piersiami i mikrodziewczynkami z gigaspluwami. Taki właśnie jest Cyberpunk Edgerunners i chwała mu za to. To jest recenzja zupełnie bez spoilerów. W zasadzie kilka moich impresji, które zamknąłem w trzech punktach, mianowicie świat, historia i styl. I na samym końcu też podzielę się kilkoma moimi przemyśleniami na temat tego, czy może jest jakaś formuła po Arcane, teraz po Cyberpunk Edgerunners, która mówi, jak robić dobre adaptacje gier wideo. Ale jeżeli jesteście zainteresowani czymś więcej, to sprawdźcie także w komentarzu pod filmem albo w deskrypcji link, gdzie ja i Krzysztofem Maj będziemy rozmawiali ze spoilerami dzisiaj o godzinie osiemnastej o Cyberpunk Edgerunners. Zacznijmy od świata. Jezu, Night City wylewa się z tej produkcji. Night City stworzone oryginalnie przez Mike'a Pondsmitha, a później zwizualizowane, zimmersjalizowane <laughs> dla nas przez C D Projekt Red. I to jest wyraźnie adaptacja świata gry. Mam takie wrażenie, że twórcy bawią się z nami w zabawę, przede wszystkim jeżeli chodzi o graczy. Czy rozpoznasz te lokacje? Tam w, w tym serialu są całe lokacje wzięte wprost z gry C D P R. Mamy bardzo charakterystyczną jadłodajnię. Mamy klub Afterlife, mamy te same autostrady, mamy te same ulice, mamy te same budynki, mamy wieżowiec Arasaki. Wszystko jest dokładnie takie, jakie pamiętamy z gry, ale to nie wszystko. Perfekcyjnie udało się przenieść na przykład elementy interfejsu z gry. Przykładowo, komunikator wygląda tak, jak komunikator, który pamiętamy z Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Te same elementy ubioru, te same nazwy wszczepów, te same reklamy, te same neony. Studio Trigger, japońskie studio, które współpracowało z polskimi twórcami, o których jeszcze za moment będę mówił, odwaliło kawał wspaniałej pracy domowej, żeby sprawić, że wszyscy, którzy grali w grę, poczują się jak w domu. A ci, którzy nie grali, to będą mieli wyzwanie, ponieważ zostają zasypani wszystkimi hasłami z loru tego uniwersum, jakim jest cyberpunk, a nie mają pod ręką żadnego kodeksu, który mogliby otworzyć, żeby doczytać. Czym są immunoblokery i supresanty, kim są fikserzy, kim był Rage Bartmoss, czym jest The Old Net, a czym są wszczepy, o co chodzi z chromem i tak dalej, i tak dalej.
Ja lubię, jak produkcje, które są adaptacjami, nie poświęcają za dużo czasu na ekspozycję, która mówi mi, a to jest ten świat i on funkcjonuje w taki sposób. I to dlatego, i dlatego. Nie, po prostu historia jest najważniejsza. I teraz przejdźmy do niej. Ja podchodziłem do tej produkcji nawet nie wiedząc, czy to będzie antologia, czy to będzie jedna spójna historia od A do Z. I byłem bardzo zaskoczony historią Dave'a Martineza, młodego, niepokornego dzieciaka, który na naszych oczach, na przestrzeni kilku lat staje się wpływowym cyberpunkiem i edgerunnerem. I ta historia jest sercem tej produkcji. To nawet nie świat przedstawiony, to nawet nie styl i stylistyka, o której będę mówił, tylko właśnie historia tego chłopaka. A konkretnie no, taka wypaczona wersja Wielkiego Gatsby'ego, w której wspina się bohater po drabinie społecznej. Jest ogarnięty obsesją. Jest ogarnięty manią dążenia do perfekcji, ale płaci za to swoją niewinnością i swoim człowieczeństwem. I to także w swojej istocie love story, podobnie jak Wielki Gatsby. Dwójki ludzi, którzy między sobą mają nie tylko uczucie, ale także bagaż traum i krzywd, które noszą na ramieniu, a żadne wszczepy nie są w stanie ich tego ciężaru pozbawić. I skoro już ruszyłem z tak nietypowymi porównaniami, mówiąc o Wielkim Gatsby, wcześniej odwołałem się jeszcze do Akiry i do Ghost in the Shell, to słyszę w tej historii echa także takich filmów jak Trainspotting i Requiem dla snu. Ponieważ jest to także historia o uzależnieniu i o tym, jak stajemy się więźniami swoich impulsów. Ale jak na tego typu produkcję jest to doskonale umotywowane. Rozumiemy, czemu bohater znajduje się w takiej sytuacji i rozumiemy, czemu wymontował hamulce z pojazdu, który zmierza do katastrofy. Zresztą to jest wspaniały cytat, który sobie wynotowałem w serialu pełnym świetnych cytatów. Another turn for the next dreamer. Kolejny zakręt dla kolejnego marzyciela w Night City. Będziecie widzieli wyraziste analogie między tym, co znacie z gry Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, a tym, co zobaczycie na Netflixie w Cyberpunk Edgerunners. I muszę powiedzieć, że pomimo tych podobieństw, to ta historia opowiedziana mi w serialu jest znacznie lepsza od tej, którą widziałem w grze. Słowo jeszcze o stylu. To jest produkcja, która posługuje się poetyką anime. E, to znaczy ma A D H D. Bardzo dużo wybuchów, bardzo dużo nadekspresji, bardzo dużo przerysowanego humoru i niezwykle hiperbolicznej, bo nie chciałem już używać jeszcze raz słowa, przerysowanej przemocy. I to nie każdemu musi się spodobać. Nie każdemu spodoba się to, że są wielkie cycki cały czas na wierzchu. Nie każdemu spodoba się to, że każdemu eksplodują głowy albo całe ciała. I nie każdemu spodoba się też tempo. Ale wiecie co?
To jest wyrazistość. To jest specyficzność. Ja nie jestem fanem każdego anime. I były momenty, w których czułem, to nie jest mój styl, ale to był jakiś styl. To było coś. Nawet jeżeli mamy wizualny przesyt, a często widzimy kadry, które są ekstatyczne, to on jest uzasadniony tym światem. To jest cyberpunk, to jest Night City. Night City jest pełne pstrokatych barw, przesyconych reklam. Tam nie ma ustawy, która reguluje wykorzystanie reklamy w przestrzeni publicznej. Mamy megakorporacje, które wpychają w nas wszystkie możliwe idee hiperkonsumeryzmu. Więc tak, taki, takie tempo, taki rytm, takie przesycenie i te wszystkie wspomniane przerysowania jak najbardziej bronią się w kontekście tego świata. Ale mamy jeszcze muzykę i wielkie brawa dla twórców, że udało im się przemycić tyle polskich utworów. To nie jest tylko Dawid Podsiadło. Mamy także zjednoczenie Sound System. Gdzieś tam w tle przemyka brzmienie polskiego reggae na nasze nieszczęście, a to cudownie uzupełnia ścieżka dźwiękowa skomponowana przez Marcina Przybyłowicza, która dla mnie jest istotą tego, czym jest cyberpunk, czyli bardzo popieprzone elektro, noise i synthwave. Ta produkcja pokazuje, ile dobrego i niespodziewanego, bo ja się tego nie spodziewałem, może wyjść z przemyślanego połączenia różnych gatunków, różnych kultur i różnych światów. No bo to jest produkcja stworzona przez japońskie studio anime Trigger, nad którą czuwa Polak Bartosz Tybora, jest także współscenarzystą i producentem, który zjadł zęby na świecie stworzonym przez Mike'a Pondsmitha. Zatem mamy poetykę anime, która tchnęła życie w świat stworzony w grze wideo, który powstał na podstawie świata z gry R P G. Mamy japońską estetykę, japońskie tempo, rytmikę połączoną z zachodnim sposobem prowadzenia narracji. Jeżeli to nie jest postmodernizm, to ja nie wiem, co nim jest. To jest niezwykła konwergencja mediów, światów i ponownie gatunków. Co skłania mnie do pewnej refleksji i obiecałem ją na samym początku, jak robić adaptacje gier wideo, żeby ich nie spieprzyć. I wydaje mi się, że mamy już trzy przykłady, które pokazują nam, że to działa. To znaczy Castlevania, Arcane i teraz Cyberpunk Edgerunners. Wszystkie trzy bardzo wysoko ocenione i co ciekawe, wszystkie trzy na Netflixie. Wydaje mi się, że to są trzy reguły. Po pierwsze, z namaszczeniem, odrabiając pracę domową, co do przecinka, przenieść świat przedstawiony, który stworzyli inni w innym medium. Ale to dosłownie rozumiejąc każdą jego komórkę, rozumiejąc każdą jego tkankę, bo fani, co już chociażby widzimy po Rings of Power, zawsze wyczują fałsz, a przede wszystkim wyczują nieścisłości, niespójności, których nie da się obronić, a bo to jest taka reinterpretacja. Nie, to nie jest reinterpretacja. To jest po prostu nieścisłość, niezgodność, niespójność. Ale punkt drugi.
Na tym płótnie, które musi być dokładnym odwzorowaniem świata przedstawionego, trzeba opowiedzieć historię inną niż ta, którą poznało się w innym medium. Nie ma sensu opowiadać tej samej historii, którą znamy z Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, bo ona rządzi się regułami tamtego medium, interaktywnego medium, jakim są gry. Ja powinienem był powiedzieć, ja nie tyle poznałem tamtą historię Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, ile ją współtworzyłem, ja jej doświadczyłem. Jeżeli opowiem mi się ją teraz w serialu, w dziele audiowizualnym, który jest nieinteraktywny, to nie będzie miało tej samej mocy, więc trzeba opowiedzieć inną historię, może być z tymi samymi postaciami, tak jak zrobiła Castlevania czy Arcane, ale nie może być tym samym, co znam z gry. I wreszcie trzy. Wyrazistość stylu. Wprowadzić coś swojego, coś unikalnego. I Studio Trigger zrobiło to wspaniale. Oni są specjalistami od anime i dali do zrozumienia, zrobimy z tego to, co potrafimy robić najlepiej. Ale odrobimy swoją pracę domową i stworzymy dobrą historię we współpracy z kimś, kto nie tworzy anime. I rezultat jest powalający. Czekam na wasze komentarze, czekam na wasze przemyślenia, a o godzinie osiemnastej ja i Krzysztofem Maj, mój przyjaciel, będziemy rozmawiali o Cyberpunk Edgerunners bez spoilerów. I także zapraszamy was do tej rozmowy. Ona będzie live, ale jej zapis także znajdziecie pod linkiem w opisie, pod filmem i w przypiętym komentarzu. Do zobaczenia, mam nadzieję, na tej rozmowie.